Cześć wszystkim, ja nazywam się Roksana Rydzyk, a to jest program Co mówią na mieście? W tym odcinku będę zadawać pytania, co myślą ludzie o szczepieniu oraz jak lubią się przemieszczać. Dowiemy się wspólnie, co mówią na mieście na ten temat. Jeśli jesteś na tym kanale po raz pierwszy, kliknij subskrypcję i dzwoneczek. Pamiętaj też o łapce w górę. Pisz w komentarzu, co sądzisz o programie. A teraz idę zadawać pytania i przekonamy się wspólnie, co mówią na mieście. Czołóweczka! Pani widzę jedzie rowerem, czyli tak, woli pani jechać rowerem, iść na pieszo, czy samochodem jechać?
Rowerkiem. Ja jestem wierna mojemu rowerkowi. Bardzo lubię jeździć rowerem. Jak muszę, to na piechotę. Samochodem. Nie, bo nie mam prawa jazdy.
Ale serio?
Serio. Wolę naprawdę rowerem. Preferuję. To jest super pojazd. No może niekoniecznie jest takiej jakości, ale ten mi służy bardzo dobrze. Dwa mi już ukradli.
Co ty gadasz?
A co pani sądzi o szczepieniu?
No ja jestem po szczepieniu. Ja jestem służba zdrowia w terminie zerowym, jak trzeba. Uważam, że wolny wybór każdego, aczkolwiek preferowałabym, żeby tak.
Woli pan jeździć samochodem, iść na pieszo, czy jechać rowerem?
Rowerem.
Co pan sądzi o szczepieniu?
Szczepienie jest może potrzebne, na razie nie korzystam z niego.
Wolą państwo jechać samochodem, motorem, czy może iść na pieszo, czy rowerem?
A gdzie?
Gdziekolwiek.
Wolę motorem.
A pani?
Bardziej autem.
Woli pan jechać motorem, rowerem, iść na pieszo, czy może samochodem?
Rowerem.
A co pan sądzi o szczepieniu?
Ja nie mam, nie sądzę nic, nie myślałem na ten temat.
Woli pani jechać rowerem, może samochodem, czy raczej na pieszo?
Ja wolę rowerem.
A co pani sądzi o szczepieniu?
Ja już jestem zaszczepiona dwoma dawkami. I wszyscy powinni to zrobić, dlatego że to jest szansa na normalne życie. Tak uważam.
Woli pan jechać samochodem, iść na pieszo, czy może jechać rowerem?
Wolę z buta ciągnąć.
A co pan sądzi o szczepieniu?
Już drugą dawkę przyjąłem, także żyję jeszcze.
Czym pani woli jechać? Rowerem, samochodem, czy może woli pani iść na pieszo?
A i tym, i tym mogę. I rowerem, i samochodem. I na pieszo.
Czyli zależy od trasy.
Tak. <laughs> Jak daleko, no to samochodem, a jak blisko, to i rowerem, na pieszo.
Dobrze, a co pani sądzi o szczepieniu?
A no trzeba by się zaszczepić, no żeby nie być chorym, nie? I no, chcieliśmy, żeby wszyscy byli zdrowi na świecie.
Ja tylko kartą płacę.
Woli pan jechać samochodem, rowerem, czy może iść na pieszo?
Rowerem.
Na pewno.
Ewentualnie na pieszo. Nieraz jak, bo ja nie jestem stąd, ja jestem z Rybnika i wielokrotnie jak mam czekać na autobus za 10-15 minut, to wolę się przejść jeden przystanek czy dwa.
Morwa mać, ty mnie tak nie strasz!
A w weekendy to bardziej preferuję rower.
A co pan sądzi o szczepieniu?
No już jestem zaszczepiony.
Woli pani jechać na rowerze, czy może jechać samochodem, albo może iść na pieszo?
W chwili obecnej samochodem.
A co pani sądzi o szczepieniu?
Aktualnie się nie szczepię, ponieważ jestem w ciąży i uważam, że na razie nie jest to niezbędne dla mnie.
Woli pani jechać samochodem, rowerem, czy może iść na pieszo?
Rowerem wolę jechać.
Co pani sądzi o szczepieniu?
No ja się zaszczepiłam 2 razy, także myślę, że powinniśmy się szczepić. Każdy powinien się zaszczepić. U mnie na przykład wszyscy się wyszczepili. Także polecam, zapraszam wszystkich do szczepień i niech każdy skorzysta.
Woli pan jechać samochodem, może iść na pieszo, czy jechać rowerem?
Różnie zależy od przypadku, jaki to się tam dzieje.
A tak bardziej rekreacyjnie?
Rowerem raczej, rowerem.
A co pan sądzi o szczepieniu?
No już zaszczepiłem się.
I uważa pan, że warto się szczepić?
No nie wiem, warto czy nie warto, no ale się wydaje, że trzeba, nie?
Woli pani jechać samochodem, może rowerem, czy jednak iść na pieszo?
Wolałabym na pieszo, ale niestety muszę jechać samochodem.
A co pani sądzi o szczepieniu?
O szczepieniach? Dobra sprawa. Jestem za.
Wolą panie jechać samochodem, czy może rowerem, czy jednak na pieszo?
Rowerem. Rowerem.
Rekreacyjnie, tak?
Rekreacyjnie z dziećmi.
Rekreacyjnie razem z dziećmi.
A co panie sądzą o szczepieniach?
Jestem zaszczepiona, także Warto się zaszczepić.
Ja też niedługo. Warto. Jednak.
Wolicie jeździć rowerem, może samochodem, czy jednak iść na pieszo?
Rowerem. Rowerem. Rowerem.
Wszystkie rowerem.
Tak.
A co sądzicie o szczepieniach?
Tak trochę strach, ale w sumie...
Niestety życie pisze różne scenariusze.
Są potrzebne, żeby gdzieś pojechać za granicę.
Wolą panie jechać rowerem, może samochodem, czy jednak na pieszo?
Na pieszo.
Na pieszo.
No.
A pani?
Też.
Spacery.
Właśnie na spacer. Właśnie idziemy na spacer.
Super. Dobrze, to jeszcze jedno pytanie. Co panie sądzą o szczepieniach?
Ja się zaszczepiłam.
Ja też. Dwa razy.
Ja też.
Już dwa razy.
Już dwa razy.
Tak jest.
Dobrze.
Polecam młodym.
Tak jest.
Teraz nie tylko ja, ale i wy wiecie, co mówią na mieście na temat szczepienia oraz o przemieszczaniu się. Jeśli podobał Ci się ten odcinek, pisz o tym w komentarzu. Napisz, co było najfajniejsze. Chcesz być autorem pytania? To napisz je w komentarzu. Być może to właśnie Twoje pytanie będzie tytułem jednego z kolejnych odcinków. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, zrób to teraz. Kliknij też dzwoneczek, aby być na bieżąco z filmami na Włoszczowa Online. Pokaż znajomym i udostępnij. A na dzisiaj to już tyle. Cześć!